I got broads in Atlanta, just to lean the family.
Witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na tym kanale ze Szósteczki. I tak, dziś zostawcie na samym starcie łapeczkę w górę i subskrypcję na kanale, żeby was każdy kolejny odcinek nie ominął z Szósteczki, bo teraz będzie dużo materiałów ze Szósteczki. I komentarz zostawcie, jak wam się podobał odcineczek. I dzisiaj sobie zrobimy zadania, będziemy sobie robić misję. Ja nie wiem, czy dzisiaj zrobimy wszystkie misje, ale zobaczymy. Zacznę sobie od tej misji, bo tu jest ramka do, ramka do zdobycia. No i, no i zobaczymy, zobaczmy sobie. O, o co tu chodzi? <laughs> Uuu, przecież mamy, mamy na start dwóch bohaterów. W ogóle mamy chyba nieskończoność H P, jak się nie mylę. W ogóle widzę.
With enough everything burns.
O co chodzi tutaj? O kurde, mamy te. Wow. Czapeczki widzę, że ma mamy tutaj.
Seriously?
Dobra, postawiam, postawiamy sobie coś.
All right.
Ciekawe, ciekawe o co widzowie tu chodzi. W ogóle poprzednim, po, po, pod poprzednim odcinkiem pisaliście mi, że, że jeszcze yy, nie macie aktualizacji, bo widzę, że niektórzy grają na Epiku.
Hey, fire it out.
Ciekawe, ciekawe, że jeszcze Epic nie ma aktualizacji, też ciekawe dosyć. Szczerze powiem.
Oh, come on!
O kurde, o panie, co to? O. Dobra, to szybko damy sobie tutaj to.
Seriously?
What's up?
What next?
Próbuję szybciutko.
B A T. Gonna need more gas.
To chyba trzeba jak najszybciej pokonać tego, mi się wydaje.
Burn. What next?
No nie wiem, czy nam się jak najszybciej uda pokonać, zobaczymy.
Firebomb.
Zobaczymy.
Seriously?
Firebomb.
Dobra. Robimy sobie kolejne te.
Firebomb.
No i raczej bez, bez żadnego problemu, chyba że nam ucieknie jakoś szybko. Nie, niedobrze, niedobrze, szybko, szybko, dawaj, dawaj, dawaj. No uda nam się raczej, uda nam się.
Come on!
O ja, ej kurde. Kurde, kurde, ciekawe ile razy trzeba tak pokonać go. Mi się wydaje, że z, z armatami. Eee, to jest... Eee, dobra, to nam dobrze idzie, widzę. Dobra, super.
Oh, come on!
Dobra, trzeba jak najwięcej armat, widzowie, postawić. Ulepszone pod skilla po prostu. I teraz bijemy, patrzcie.
Oh, come on!
I w ogóle bym se kupił też, jak się udało zbierać. Szybciutko po prostu mm, tego, tego, piątego. On będzie dobry bardzo na to. Także to będzie super. Dobra, udało nam się, super, mamy. Mamy skilla. Piąty tier pod armatę. Dobra, i teraz powinno nam z górki nam pójść w sumie. Teraz po prostu będę stawiał sobie... Jak najwięcej sobie będę tych dostawiał po prostu.
P A D. Gonna need more gas.
I mi się wydaje, że trzeba tak dziesięć razy pokonać. Gadacie, że on tu przechodzi już. Nie no. I co, przegrałem pewnie, nie?
Seriously?
To ja muszę, będę musiał pewnie jakoś inaczej zrobić to, nie wiem.
Seriously?
No i co teraz? Co teraz się widzowie stanie, jak myślicie? Chyba że uda mi się pokonać jeszcze jakoś. Nie wiem. A nie, on idzie tędy, dobra, to nieważne. E, postawię sobie to może. O, wiem co mogę postawić Bruganera.
Come on!
Pod to. Szybciutko i lecimy teraz pod to. Dobra, żeby po prostu mu... O. Dobra, no i teraz sobie szybko wbijamy, pyk. Czyli jednak, dobra, musi do, dotąd dotrwać, dobra, to już się wystraszyłem, że już nam przeszedł, ale to jednak nie. Dobra, to na luzie, to myślę, że to będzie cięższe, ale jednak nie.
Oh, yeah.
Ciekawe ile razy trzeba pokonać tak tego, tego. Ciekawy jestem.
Incinerated. Gonna need more gas.
O, jeszcze wiem co mogę postawić, to można postawić, tylko nie pod to.
B F B.
Pod piąty tier będę trzeba jak najszybciej zbierać.
Four. Fireball.
Dobra, no i szybko teraz zbieramy, no to pyk mamy. Super. Jeszcze sobie weźmiemy pod, pod, pod tego. Cyk. Cyk mamy. Teraz nam powinno szybciej pójść. Dam sobie też buffa tego. O, bo teraz nam szybko pójdzie, patrzcie. Dobra. Dobra. Ciekawe, czy to... Ile trzeba go pokonać, czy co, o co chodzi? Ciekawy jestem bardzo.
K T. Gonna be for yes.
Kurde, nie tak chciałem kliknąć. O, Spectre sobie postawimy. No dobra, to jeszcze sobie postawię. Ciekawy jestem, o co.
Seriously?
Udało nam się i tak, dobra, super. To chyba było... Nie wiem. <laughs> Aha, dobra, trzeba było dziesięć razy, okej. Dobra, ja mi się udało. I tak, i teraz widzowie, napiszcie mi, ile wam się udało po prostu zbić. I jak pobijecie mnie, no to będzie, no to jesteście giga, giga czady, więc spróbujcie mnie pobić i napiszcie mi po prostu w komentarzach, pod komentarzem mi napiszcie, ile razy, ile razy wam się udało po prostu. Dobra, jest, udało nam się odblokować rameczkę, super. Mamy, będziemy, mamy ramkę, dobra, super. Zrobimy sobie jeszcze chyba to zadanie kolejne. My się, nawet może dzisiaj wszystkie zrobimy zadania, zobaczymy. Jest, mamy tu widzowie tą ramkę. Nawet mi się nie... Nie wiem dlaczego mi się nie... Czekajcie. Gdzie jest ta moja ramka, którą mam ustawioną?
A, dobra, nie zapomniałem, bo tą ramkę się ustawia tutaj. Ja, co ze mnie za gościu. Masakra. O, tu jest, dobra, mamy ją. On fajnie wygląda, ja, zarąbiście. Dobra. No i teraz robimy widzowie dalej. Zrobimy teraz może tą misję. To będzie chyba łatwiutkie. Zobaczymy. O co chodzi? O. Dobra, zobaczmy, bo nie wiem, o co chodzi. Bo trzeba po prostu przetrwać tą rundę? Czy pokonać? Nie wiem.
Hello. Eure- Eureka! I'll put this here. I'll put this here.
Dobra, za chwilę. Cyk. Udało nam się, super, ciekawe. To było takie łatwiutkie. <laughs> No nie no, łatwiutkie tam do zadania. W ogóle powinni twórcy robić jakieś cięższe w sumie. Szczerze wam powiem. No i się udało nam. I teraz zrobimy sobie jeszcze... To, to sobie na koniec może zrobię. To zrobimy sobie teraz to w sumie. <clears throat> O, dobra.
What?
Ciekawe.
What? What?
W ogóle nie... Ciekawe, dlaczego są zablokowane te... Może później będziemy można odblokować, zobaczymy.
What?
W ogóle ten skin mi się strasznie podoba.
What?
Fajny jest, mi się podoba dosyć.
Yes.
Także... O właśnie, włączymy sobie, żeby to, to też nam leciało rundki.
Yes.
Uuu, o kurde, dobra. A, bo to, aha, bo wiem, bo to chyba e, to jest po prostu pokazanie, jak ta postać działa, nie? Pewnie twórcy chcieli pokazać. Takie właśnie to jest, no, to my, ja już znam tę postać, więc nie muszę wiedzieć, jak ona, wiecie, działa w ogóle. Także,
My wandering conflict. I'll cut them all down.
także powiem wam szczerze, że nie muszę wiedzieć.
Dom.
O, bo teraz dopiero mamy, okej, spoko.
I. What?
Ale skin mi się strasznie podoba, bardzo fajny jest.
What? To the grave with you. The bell. Nowhere you cannot hide.
Dobra.
To the grave with you.
Właśnie, można sobie ulepszać. E, to sobie ulepszymy to. Pyk, ulepszmy. Dostajemy kasę. Dobra, pyk, sobie zrobimy tak.
What?
Skilla użyjemy.
You
Dobra.
zombie time. You cannot hide from death. With you. Return to your ancestors. What?
Ciekawe, czy ona kiedy dostanie kolejny level. Znaczy, no kiedy, wy, kiedy wy, wyleweluje się.
Return.
Jestem ciekawy. O, to będzie trzeba dobra skilla użyć, bo to by było, to by było ciężkie. To by mi raczej, raczej bym wtedy przegrał.
You cannot hide from death.
Dobra.
Return to your ancestors.
No już będzie za chwilę przedostatnia rundka.
Cannot hide from death.
Także super. No i mamy teraz przedostatnią rundkę, super.
Nowhere is safe for you.
No i widzowie, udało nam się. No i zostało nam, widzowie, ostatnie, ostatnia mis, misja do zrobienia. Cyk. Zobaczymy, o co będzie chodzić tutaj. Trochę, troszeczkę mi się przynajmniej zwróci gol. Kaski mi się troszkę zwróci, zwróci mi się ten, dla, dla tego skina w tym, w tym zadaniu w sumie.
I
No, w sumie dobrze. A, trzeba do stu rund. O kurde, zagrać. No dobra, okej. O nie, trochę źle postawiłem.
what?
Mm, daj mi jeszcze raz.
I hunger.
Cyk.
Dog.
Jestem z powrotem. E, zrobiłem krótkie cięcie, bo chciałem zobaczyć, ile już odcinek trwa. Odcinek trochę, trochę, troszeczkę już trwa w sumie. Także w sumie fajnie nawet.
What?
Trochę, trochę będzie długo trwał.
Yes. Zombie.
Także ja chyba z tego odcinka zrobię może premierę. W sumie na jutro raczej. No zobaczymy. Jeszcze zobaczę w sumie.
Yes.
Dobra, ja bym może zrobić cięcie, bo i tak się tu nic nie będzie działo w sumie. Ale takie, nie wiem, takie, nie wiem, znaczy, nie wiem, jak będzie trochę bli- bliżej, może jak będę, no raczej tak, zrobimy sobie cięcie. Dobra, widzowie, e, zrobię wam, zrobię wam, zrobię wam mały research, znaczy taki mały ten, to co już postawiłem, już jest czterdziesta piąta. I tak, postawiłem tego alchemika, ale trochę głupio, bo nie, nie zbiera golda, więc kurde, nie skap... Mogłem się sobie skapnąć, że też, że wtedy nie ma nazbierać golda, bo nie ma farmy. To było bardzo łatwe do skapnięcia się, ale ja się jakoś nie skapnąłem, nie wiem. I tak, i stwierdziłem, że dzisiaj, dzisiaj będzie, dzisiaj będziecie mieć premierkę z tego odcinka, także wyczekujcie. Jakoś tak, nie wiem o której godzinie, ale nie wiem, jakoś może o jedenastej, może o trzynastej, zobaczę, jeszcze, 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 jeszcze się zastanowię, zobaczę. I tak, ja już, ma, ja, ja już mam plan, co postawić. Postawię sobie tego maga, piąty tier. I postawimy sobie jeszcze łódkę pod skilla i wtedy sobie zone-shotujemy tego po prostu. No i tyle w temacie w sumie. Także
What? Zombie.
dobra, ja teraz może, dobra, no może na rozmowę nie będę robił cięcia, może pograjmy sobie razem po prostu, nie?
What? Ring to the grave with you.
Bo ja teraz będę zbierał chyba na ten, na ten tierek, na piąty.
What?
Także super.
What? Zombie. You cannot hide.
Trochę trzeba dozbierać jeszcze. Także troszkę to będzie jeszcze w sumie. Także no, strasznie sfailowałem z tym alchemikiem, bo on nie zbiera kasy. <laughs> No, masakra. Szczerze.
You cannot hide from me. Run to your yes. Ha ha ha. Yes.
W ogóle no, w ogóle już bohater, mój, mój bohater już ma dziewiąty level, super. Fajnie.
Ring the
Może jeszcze jakby się udało to postawić tego skilla w sumie.
You cannot hide.
No zobaczymy w sumie, zobaczy się jeszcze. No się udało zbierać.
What?
You cannot hide from death. What?
Za chwilę będziemy mieć piąty tier. Już nam dużo brakuje. Dobra, idzie ten już.
This one already
No raczej się powinno pokonać. No, bez większych problemów.
to your
No i widzowie, mamy już na piąty tier, super.
your ancestors.
Teraz nam troszkę szybciej pójdzie. No i teraz jeszcze może bym, wioskę może bym do tego dał. Raczej widzowie damy wioskę sobie. No to, żeby, dobra, więc dajmy sobie wioskę. Mm, pyk, tutaj. Damy wioskę, będziemy ulepszać sobie.
The shackles bind.
Powoli. No widzicie, widzicie, zero zbiera, no i... O, masakra. No nie no, żeby takiego faila zrobić. Mm. <laughs>
Bring them down. Zombie time.
Dobra. Kupimy sobie teraz armatę w sumie. Cyk.
This one already suffered. You cannot hide from death.
Będziemy tutaj, tutaj będziemy teraz zbierać na piąty tier w sumie. A na, a no, a na łódce mi chyba wystarczy czwarty tier raczej. Chyba że jakby się udało zbudować może piąty, zobaczymy. Już jesteśmy coraz bliżej do, do setnej rundy. Do stu rundy. Nie, nie do setnej, tylko do stu rundy. Także w sumie fajnie. Zaraz zbieramy na to.
What? My wandering continues. Bring them down. Return to your ancestors.
Dobra.
This one already suffered.
Wow.
I no, i jutro, no, no i, no i tak, jutro widzowie, jutro, jutro widzowie też będzie odcinek ze szósteczki. Jutro będziemy grać na nowej, na nowej mapie. Próbujemy się zmierzyć z tą mapą. Także wyczekujcie, wyczekujcie, wyczekujcie jutro też odcinka.
Ring
I będziemy się zmierzać z nową mapą.
this one will suffer return to your ancestors.
A z bossa to nie wiem, czy będzie odcinek, zobaczymy jeszcze, bo mnie, bo mnie wtedy w domu nie ma wtedy na weekend, na weekend. No, no mo, może, no, może w niedzielę zrobię ze zwykłego, a, a z elitarnego w następnym dniu zrobimy. No nie wiem, zobaczę jeszcze. Bo, bo mnie po prostu w domu nie ma na weekend, no i po prostu nie będę miał, nie będę miał jak nagrać tego odcinka w sumie z bossa. Także jeszcze zobaczymy w sumie. Dobra, będziemy już mieć piąty tier. Już będziemy mieć. Mamy już szybko. Halo. O, to o to chodzi! O kurde. Dobra, już, wie, już wiem, o co chodzi. O kurde, nie mogę kupić, bo tu nie mam, tu nie mam akurat tyle. O nie, no to super. Nie no, chyba dzisiaj coś tro... Nie no, ja dzisiaj coś...
I
Strasznie dzisiaj troluję. Ale że na ostatnim zadaniu tak troluję. <laughs> A może, może, może nam to wystarczy. Bo to sobie... To sobie tego golda sobie wy, wymaks... Znaczy nie wymaksowałbym sobie na... No nie wiem, kurde. No dobra, zobaczymy. Dobra, widzę, wam zrobię teraz cięcie. Zobaczymy się już na, na jak będzie badzik. W sumie. Dobra, widzę, jestem z powrotem. E, dobra, sobie już, już dla mnie dużo brakuje. No tutaj dostawiłem, no to w sumie niepotrzebnie dostawiłem, dostawiłem sobie alchemika, żeby boostował tego naszego, piąty tier. I w ogóle napiszcie w komentarzach, czy, czy zrobiliście już te misje, te nowe, czy, czy jeszcze nie zrobiliście, jestem ciekawy. No i zostało, no, zostało nam pięć rundek w sumie, także super. Raczej się nie powinno D D T przedostać. Nie, nie przedostanie się.
For the soul. This one bring return to your ancestors.
Także to też się raczej nie powinno przedostać.
For what is this? Long
<laughs> E, czekajcie, przepraszam was za Facebooka. Tylko wyłączę sobie po prostu. Dobra, jestem z powrotem, wyłączyłem Facebooka, więc można jeszcze dalej grać.
See the grave within your ancestors. Return to your ancestors.
Kurde, czy ja, czy, czy ten piąty tier przetrwa to? Czy wystarczy mi, czy nie?
The grave within
Ciekawe. Czy to mi w ogóle wystarczy? Jestem ciekawy bardzo. Bo jak nie, to za chwilę zużyję skilla. Dobra, zużywamy, pyk. Dobra. O, jakoś wystarczyło. No i przedostatnia rundka.
cannot hide long.
W ogóle do, do, dobrze, dobrze, że to jest w ogóle długa mapa. Dobra, używamy skilla, to będzie się powinno udać wygrać. Nie będzie problemów.
Often change. Turn how your
Używamy to. Cyk. No i się nam udało, widzowie, więc <laughs> super. Więc komentujcie, subskrybujcie i zostawiajcie sobie łapeczki w górę. Przynajmniej sobie troszkę odrobiłem kaski <laughs> za tego skinka, którego kupiłem. I tak, i w następnym odcinku sobie, jutro sobie zagramy na tym, na tej mapie. Zobaczymy, czy nam się uda. Hmm. Dobra, więc no i, no i do zobaczenia, pa, pa, cześć.